Dzisiaj w Comperii zastanawiamy się, czy odpowiadamy na pytanie, czy nadpłacanie kredytu jakiegokolwiek, czy hipotecznego, czy gotówkowego ma sens. I tutaj odpowiedzi są dwie. Generalnie, jeżeli mamy bardzo tani kredyt hipoteczny, na przykład z marżą zero i pół, jeden czy nawet półtora procenta we frankach szwajcarskich, czy nawet w złotych polskich, to nadpłacanie takiego kredytu nie ma sensu, bo kredyt hipoteczny z taką marżą to rzeczywiście jest najtańsze finansowanie zewnętrzne na rynku. I zamiast nadpłacać kredyt, lepiej, szczególnie w dzisiejszych czasach, zainwestować te pieniądze nawet nie w fundusze inwestycyjne, chyba że chcemy inwestować długoterminowo, wtedy zyskać możemy więcej, ale nawet na lokatach bankowych, które oferują bez problemu w tym momencie nawet pięć, sześć czy siedem procent, a w szczytowym momencie oferowały osiem czy dziesięć procent w skali roku. W takim przypadku nadpłacanie kredytu hipotecznego nie ma sensu. Co innego, jeżeli posiadamy drogi kredyt, na przykład gotówkowy, czy kredyt na karcie kredytowej, albo drogi kredyt hipoteczny, co niestety może się zdarzyć, jeżeli braliśmy kredyt w ostatnich miesiącach. Wtedy nadpłacanie kredytu z gotówki może mieć sens po to, żeby się pozbyć, e, pozbyć zadłużenia jak najszybciej, po to, żeby po prostu nie płacić niepotrzebnych odsetek do banku. Nadpłacanie kredytu hipotecznego, jeszcze chciałbym zaznaczyć, że może mieć sens, jeżeli chodzi o kredyty walutowe i wtedy, kiedy złoty się umacnia, wtedy, kiedy suma zadłużenia po prostu spada, warto kredyt nadpłacać, czyli korzystać z mocnego złotego, ale tylko w takim przypadku, nawet jeżeli mamy kredyt hipoteczny w miarę tani. Takie są odpowiedzi, jeżeli chodzi o nadpłacanie kredytów.